Cześć, ja nazywam się Ania i prowadzę bloga Art of Life. Na moim blogu pojawiają się treści różnego rodzaju, ale między innymi jakiś czas temu pojawił się wpis dotyczący silikonów. Silikonów, które występują w kosmetykach. W tym wpisie znajdziecie informacje, co to są silikony, dlaczego te silikony są dodawane do kosmetyków, em, jaki cel przez producentów zostaje odhaczony dzięki temu, że ten silikon tam jest i co najważniejsze, jak to wpływa na nas, czyli na naszą skórę przede wszystkim. A dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak czytać etykiety kosmetyków, jak sprawdzać, czy dany kosmetyk jest ok, czy on w ogóle ma na nas jakiś wpływ, czy ten wpływ będzie pozytywny czy negatywny, co znaczą przeróżne symbole, które się na tych wszystkich opakowaniach pokazują. No i przede wszystkim, czy skład, który jest z tyłu na opakowaniu, jest napisany w kolejności takiej, jakiej producent sobie tego zażyczy, czy może są jakieś prawa, które ustalają tę kolejność. Także zapraszam. Po pierwsze, jeżeli chodzi o tą stronę prawną, czyli czy możemy czuć się bezpiecznie kupując jakiś kosmetyk, to na terenie krajów Unii Europejskiej mamy takie dwa rozporządzenia. Po pierwsze jest to rozporządzenie Parlamentu Unii Europejskiej i prawa, które zostały tam do kosmetyków ustalone, dotyczą tego, aby we wszystkich krajach Unii Europejskiej oznakowania oraz chociażby ta, ta budowanie składu było identyczne, no i żeby te produkty były mm, wkategoryzowane w ten sam sposób. Czyli nieważne, czy będziemy w Polsce, czy będziemy w innym kraju europejskim, czytając skład kosmetyku powinniśmy czuć się tak samo bezpiecznie, jakbyśmy czytali to u nas w kraju. A po drugie, jest też takie prawo z Ministerstwa Zdrowia o substancjach, które są niedozwolone bądź szkodliwe i o tym, w jakich stężeniach maksymalnie mogą się pojawić, bądź że w ogóle się nie mogą w kosmetykach pojawić. Ok, ale zostawmy już te przepisy prawne um, gdzieś tam na bok, a przejdźmy do tego, co jest bardziej przyjemne. Chociażby nazwa handlowa kosmetyku. Prawda jest taka, że ona wcale się nie musi na kosmetyku znajdować. To nie jest żaden obowiązek producenta, ale wiadomo, że konsument szybciej znajdzie i prędzej kupi, jeżeli to na opakowaniu się znajdzie. I jeżeli będzie napisane krem pod oczy jakiś tam, albo żel pod prysznic, wiadomo, jeżeli to będzie napisane, to szybciej znajdziemy, szybciej kupimy, jeżeli szybciej kupimy, to producentowi się to bardziej opłaca. Natomiast absolutnie e, nie musi czegoś takiego na opakowaniu być. Może to być na przykład e, tylko jakiś obrazek, symbol, który będzie mówił właśnie o tym, do czego to jest. I to się czasami zdarza, jeżeli są to na przykład próbki, jakieś bardzo małe wersje innego kosmetyku i to oznaczenie musi być, żeby było wiadomo w ogóle, co w tym opakowaniu jest. I nie ma miejsca, żeby napisać krem pod oczy czy żel pod prysznic, więc dodaje się takie właśnie piktogramy. I na tych piktogramach jest rozrysowane, co to jest, do czego jest i po co jest. Dalej.
Jeżeli chodzi o nazwę czy adres tego podmiotu, który produkuje te kosmetyki, czyli naszego producenta, to faktycznie dane powinny się znajdować na opakowaniu. Mogą mieć one skróconą wersję, nie muszą być to pełne dane całej firmy razem z adresem, ale muszą być napisane w taki sposób, żeby można było je z łatwością odnaleźć. I wiadomo, jeżeli marki są naprawdę rozpowszechnione i mają dobry marketing w internecie czy w jakimś innym polu, w którym można je znaleźć, to jak najbardziej mogą być to wersje skrócone. Jeżeli są to nowe marki, nie za bardzo rozpoznawalne w sieci, a, albo w tej sieci też trudno byłoby je znaleźć pod takimi skrótami, no to nie za bardzo. To tutaj trzeba dać pełną nazwę tego całego podmiotu i adresu, który produkuje te kosmetyki. Uwaga też jest taka, że jeżeli kosmetyk pochodzi z terytorium poza Unią Europejską, trzeba napisać, co to jest za kraj. My to już często widzimy, że na kosmetykach widnieje często po prostu skrót U E i tyle. I jakby nikt nie wchodzi to, czy to będą Niemcy, czy to będzie Polska, chociaż wiadomo, że to jest już z Polski, to często się chwalimy tym, że są nasze produkty, więc piszemy produkowane w Polsce, ale można napisać po prostu Unia Europejska i tyle. Natomiast jeżeli kosmetyk pochodzi spoza Unii Europejskiej, musi być to napisane. Musi być to napisane, bo tak jak powiedziałam Wam wcześniej, ujednolicenie opakowania jest tylko na terenie Unii Europejskiej, a te, które są wyprodukowane poza Unią Europejską, są u nas sprowadzone i wcale to opakowanie nie musi wyglądać i być oznaczone tak jak u nas. Ok, to teraz czy na takim produkcie musi być napisane, jaką wielkość ma ten produkt, czyli czy ile ma gram w sobie albo ile ma mililitrów. Prawda jest taka, że musi i nie musi producent o tym napisać. Jeżeli jest to produkt poniżej pięciu gram albo poniżej pięciu mililitrów, wcale nie musi tego pisać. To są często jakieś próbki, które są w jakichś tam gazetach czy gdzieś na jakichś promocjach, albo są to bardzo małe produkty, które mają mniej niż pięć gram i wtedy absolutnie producent nie musi zaznaczać, jaka to jest wielkość tego produktu. Natomiast powyżej jak najbardziej musi być ta ilość nominalna nadana, żeby klient, który będzie kupował, był w stanie sobie e, chociażby to sprawdzić, ile tego jest, bo wiadomo, jeżeli chodzi o mm, wartości poniżej pięć mililitrów, pięć gram, e, to też to są takie granice błędów, jeżeli chodzi o różnego typu wagi. Więc jeżeli chcielibyśmy teraz udowodnić, czy naprawdę tam są cztery gramy, trzy gramy, e, to dodać wartość błędu ciężko, ale powyżej pięciu jak najbardziej, stąd też trzeba to podać. Dalej, co jeżeli chodzi o te takie różne ostrzeżenia, typu mm, uważaj, mm, z kontaktem z dziećmi, albo dozwolone dopiero od lat trzech, albo jest to substancja palna. I tu też producent ma pewne takie widełki, w które może się zmieścić i to trochę zależne też od produktu, e, od sprzedaży, czy taka informacja musi być na tym zawarta, czy nie. Oczywiście my jako konsumenci, coraz bardziej świadomi, doceniamy takie rzeczy, jeżeli na aerozolach będzie napisane, że ta substancja jest łatwopalna. Więc wiadomo, lepiej, żeby było na opakowaniu napisane dozwolone od lat trzech, czy um, przechowywać z dala od dzieci, albo produkt łatwopalny, e, niż potem mieć nieszczęście. Ale jak wiadomo, e, to są takie oznaczenia, które są zależne od produktu. Jeżeli chodzi o numer partii, numer partii czy powinien, czy nie powinien być? Powinien być yy, i jest w różnoraki sposób na produktach oznaczany. Czy to jako wytłaczane, czy to wdrukowane, yy, przyklejane, nieważne. Gdzieś tam zawsze jest. I teraz pytanie się pojawia, po co komuś numer partii? On przede wszystkim, jeżeli tak wziąć z praktycznego punktu widzenia, to po prostu pomaga w reklamacjach. Odnalezienie, czy na przykład dany kosmetyk, który wywołał niepożądane dolegliwości i nie powinien ich wywołać, czy był z tej partii, która była wytworzona teraz, wcześniej, czy jeszcze wcześniej, czy może coś było wtedy w produkcji zmienione, czy coś tam się stało. Łatwiej jest dojść do tego, co spowodowało coś tam, niż jakby tej partii nie było. Bo jeżeli nie ma partii, to sam fakt tego, że masz paragon z dowodem, kiedy go kupiłeś, czy kupiłaś, wcale nie mówi o tym, kiedy ten sklep na przykład zamówił ten kosmetyk i jak długo on tutaj jest, kiedy wyprodukowany. Więc ten numer partii przydaje się przede wszystkim, jeżeli chodzi o reklamacje różnego typu. I teraz coś, co już budzi kontrowersje, czyli a, czy kosmetyk był testowany na zwierzętach, to po pierwsze, a po drugie, czy kosmetyk był w ogóle testowany dermatologicznie. E, jak wiemy, nie testujemy kosmetyków na zwierzętach w Unii Europejskiej. Poza różne rzeczy się dzieją. Natomiast jeżeli chodzi o Unię Europejską, absolutnie tego nie robimy. Natomiast jeżeli chodzi o testowanie dermatologiczne, to um, nie polega to na testowaniu na zwierzętach, tylko polega to na testowaniu kosmetyków na grupie ludzi, którzy są ochotnikami do testowania takich kosmetyków. Um, którzy są tego świadomi, pełnoletni, podejmują się tego, wiedzą, jakie mogą być niepożądane, czasami bardzo mało o tym wiadomo, ale są świadomi tego ryzyka, które podejmują i na nich właśnie taki test się odbywa. Informacja o tym, że ten produkt miał e, przeprowadzony test dermatologiczny, wcale nie musi być, ale wiadomo, że dla producenta informacja, że coś takiego się odbyło, jest korzystna, bo my na to zwracamy uwagę jako coraz bardziej świadomi konsumenci. Teraz coś, co jest moją ulubioną częścią tego filmiku, czyli skład kosmetyków. Od jakiegoś czasu um, zwracam na to coraz większą uwagę, e, z racji tego, że po prostu coraz więcej o tym wiem i coraz łatwiej mi się interpretuje to, co sobie czytam na opakowaniu. Jak wiemy, Składniki są często pisane w nazwach łacińskich, w nazwach, których w ogóle nie znamy, czytamy jakieś absolutnie chińskie znaczki, których kompletnie nie rozumiemy. Ale to naprawdę nie jest takie ciężkie i wcale nie trzeba znać konkretnego każdego składnika, żeby chociaż mniej więcej powiedzieć sobie, czy ten składnik, czy ten cały skład tego kosmetyku jest ok, czy nie. Pierwsza sprawa, jaką warto wiedzieć. Ogólnie składniki um, ustawia się od tego, który występuje w stężeniu największym, do tego, który występuje w stężeniu najmniejszym i to się liczy, jeżeli chodzi o skład, e, który ma powyżej jednego procenta w całym tym kremie. E, I stąd taka ciekawostka. E, zauważcie, że często, naprawdę często w produktach, które mają krem wyciąg z bambusa, krem wyciąg z dzikiej róży, jest to super szampon z wyciągiem zielonej herbaty, wiecie o co chodzi. Takim um, hitem sprzedaży jest ten wyciąg z czegoś tam, który ma zrobić nam niesamowite coś z nami. I potem odwracamy tą butelkę, to opakowanie i z tyłu ten wyciąg z czegoś tam tak naprawdę jest gdzieś dość nisko. Nigdy właściwie nie jest na samym końcu, ale jest dość nisko. Czemu nie jest na samym końcu? Dlatego, że prawdopodobnie jest poniżej jednego procenta w stężeniu, a takich składników jest parę. I jeżeli coś jest poniżej jednego procenta, to ten producent może sobie już dowolnie układać, czy to alfabetycznie, czy tak jak mu się podoba, tu już nie rozdrabniamy się do coraz mniejszych. I wtedy wykorzystuje się taką sytuację, że jeżeli mamy na przykład dziesięć składników, które są poniżej jednego procenta w stężeniu, to dodajemy je na sam początek i wtedy ten wyciąg z czegoś tam nie jest ostatni, tylko jest tak, wiecie, prawie że po środku, gdzieś tam pod koniec, ale nie jest ostatni. I wtedy sobie pomyślę, o faktycznie jest fajnie i tutaj są jeszcze inne rzeczy, więc pewnie tego jest. A prawda jest taka, że jest go po prostu znikoma ilość. Ale jeżeli chodzi o składniki, które mają powyżej jednego procenta, jak najbardziej muszą być uszeregowane, jeżeli chodzi o ich stężenie. Absolutnie nie o alfabet, absolutnie nie o widzimisię. W Unii Europejskiej ustalamy je według stężenia. Często pierwsza jest woda e, i to jest ok. E, natomiast jeżeli kupujemy kosmetyki, jeżeli chodzi o kremy do twarzy na zimę, no to jednak na tą wodę trochę uważajmy, żeby jej nie było aż tak dużo, bo wiemy, co się dzieje, kiedy mamy wodę i jest minusowa temperatura. Ok, ale teraz przejdźmy do tego, jakie symbole możemy znaleźć na naszych opakowaniach. Najczęściej piktogramy, tak jak Wam wcześniej mówiłam, mogą się znaleźć na miniaturkach danych produktów, na tych wersjach, e, które nie są pełnego wymiaru, bo po prostu producent na tych malutkich opakowaniach nie może zmieścić tak dużej ilości wyrazów. Natomiast na tych pełnowymiarowych również znajdujemy, bo czasami po prostu są ułatwieniem w znajdowaniu informacji i też yy, nie do końca estetycznie to wygląda, jeżeli wszystko jest zapisane z każdej strony, na przykład butelki czy kremu, po prostu dodanie takiego piktogramu tłumaczy wszystko, co ma tłumaczyć. Wiecie, to trochę tak jest jak z praniem. Też mamy takie metki i tam mamy po prostu piktogramy.
Ale przy tych kosmetykach znajdujemy dwa piktogramy, które mi się wydaje, że jedno z nich jest bardziej kojarzone niż to drugie, jeżeli chodzi o datę ważności. Klepsydra, i wydaje mi się, że klepsydra jest tym, którą kojarzymy mniej. I ją mm, producent zamieszcza, kiedy produkt jest ważny mniej niż trzydzieści miesięcy. No i teraz to też jest taka sytuacja, że przy klepsydrze musi być data ważności, czyli mniej niż trzydzieści miesięcy i to się kończy właśnie wtedy. Natomiast jeżeli mamy takie wieczko, to tam mamy jak najlepiej zużyć po pierwszym otwarciu, ile to będzie potem ważne. Tam często są napisane na przykład sześć M, dwadzieścia cztery M, ale najczęściej stosowane są te oznaczenia do produktów, które ważne są powyżej trzydziestu miesięcy. I teraz dwa symbole, które też nam sugerują o tym, gdzie szukać więcej informacji o danym kosmetyku. Po pierwsze jest to taki palec na książce, taka dłoń właściwie, i ona mówi nam o tym, że do danego kosmetyku dołączona jest jakaś ulotka, jakaś książeczka, coś papierowego, coś sobie możemy przeczytać i tam się dowiedzieć, jaki jest skład, gdzie znajdziemy producenta, gdzie został wyprodukowany, jaką funkcję ma ten kosmetyk, po co on jest, na co i tak, tak dalej. A druga sprawa to jest taka strzałka jakby taka do zawrotu, e, która sugeruje nam, że po prostu trzeba mm, odkleić etykietę i często pod etykietką mamy tam wszystko opisane. I teraz coś bardziej ekologicznego, czyli taki kosz na śmieci. Kosz na śmieci na opakowaniu sugeruje e, po prostu to, że po zużyciu tego kosmetyku powinniśmy go wyrzucić do odpowiedniego kosza, żeby po prostu dbać o środowisko. E, znak ten absolutnie nie jest obowiązkowy, e, ale mi się też wydaje, że coraz większa jest też świadomość tego, gdzie powinniśmy co wyrzucać, czy to jest opakowanie aluminiowe, czy papierowe, czy plastikowe. Wydaje mi się, że powoli już się tego uczymy, więc do przodu. Kolejnym znakiem jest taki króliczek w trójkącie. To jest chyba coś, co jest strasznie popularne w ostatnim czasie i wydaje mi się, że większość z nas doskonale wie, że oznacza on po prostu fakt, że ten kosmetyk e, nigdy nie był testowany na zwierzętach. E, w Unii Europejskiej, jak wiadomo, testowania na zwierzętach em, nie można, znaczy nie można wykonywać tych testów. E, W innych krajach różnie to bywa, e, więc bardziej bym się tego znaczka trzymała, jeżeli chodzi o pozostałe kraje. E, Stąd też w Polsce nazywane, czy tam w Unii Europejskiej nazywane jest ten symbolem reliktowym. Sprawa kolejnych strzałek. Są takie dwa symbole, które są interpretowane w ogóle albo zamiennie, <laughs> albo uważają, że jedno i drugie znaczy kompletnie to samo, a to znaczy kompletnie coś innego. E, takie dwie strzałki czarno-białe, które są w takim kółku, e, to jest taki symbol, który mówi o tym, że producent pokrył całkowite koszty, jeżeli chodzi o materiały, które uzyskiwał do produkcji mm, kolejnych opakowań. Natomiast strzałki w trójkącie to nic innego jak to, że to opakowanie które teraz wykorzystaliśmy, nadaje się do recyklingu. Kolejny symbol to symbol U V A i jest on wyłącznie na kosmetykach, jeżeli są do ochrony przeciwsłonecznej. Jak wiemy, mamy trzy rodzaje U V, natomiast my w kosmetykach używamy właśnie um, ochrony przed U V A i jeżeli coś takiego się znajduje na opakowaniu takiego właśnie kosmetyku, to znaczy, że on jest po prostu wyprodukowany zgodnie z wymogami Unii Europejskiej, które dotyczą właśnie ochrony przed promieniowaniem U V A. Natomiast takie kółko z taką kulą ziemską, tam też jest chyba napisane bezpieczeństwo dla ozonu, to też nic innego jak to, że to jest taki ozon friendly, czyli że ten produkt nie zawiera w sobie żadnego typu freonów, które niszczą nam um, całą tą warstwę ozonową. Natomiast y, jest on bardzo rzadko spotykany, to po pierwsze, bo też producenci y, zastępują sobie te freony niestety jakąś mieszaniną propanu, jakąś mieszaniną butanu albo razem to wszystko gdzieś tam różne rzeczy, no i to tak średnio, bym powiedziała, na to środowisko, ale wiecie, każdy robi tak jak chce. Teraz coś bardziej niebezpiecznego, tu już się pojawia taki kolor, czyli pomarańcz, i to jest taki ogień. Ten pomarańcz ma dodawać tej sygnalizacji, że tutaj coś jest takiego niebezpiecznego. Jak wiemy, jeżeli jest taki właśnie płomień, to znaczy, że produkt jest łatwopalny. Może być też tak, że przy tym znaczku mamy F plus i um, to oznacza, że jest skrajnie łatwopalny i to jest symbol, który jest obowiązkowy na opakowaniach, jeżeli chodzi o aerozole, natomiast jeżeli chodzi o inne, niekoniecznie. Idziemy dalej. E. Duże E, właściwie małe, ale duże. <laughs> Wiecie, o co chodzi. E, ono znaczy tylko tyle, że objętość tego produktu, który jest w tym opakowaniu, tak naprawdę jest tylko podany um, szacunkowo. Czyli że nawet w warunkach doświadczalnych w tej fabryce <clears throat> przy użyciu różnego typu wag nie do końca można określić dokładną wagę czy dokładną objętość tego produktu, jest ona tylko szacowana. Mamy jeszcze jedno E, ale przed tym E jest C i to C E mówi nam bardzo fajną rzecz, że ten produkt został wykonany zgodnie z wszystkimi przepisami Unii Europejskiej i on również e, obowiązuje nie tylko kosmetyki, ale także i różne urządzenia elektryczne, ale i zabawki, także to oznacza taką pewność, że ten produkt był wyprodukowany tak, jak wyprodukowany być powinien na terenie Unii Europejskiej. Jeżeli znajdziemy na produkcie, który swój produkt ma schowany w butelce, odwrócone trzy, tak zwany odwrócony elipson, ale wydaje mi się, że trzy będzie nam się bardziej kojarzyć, to znaczy, że producent spełnił wszystkie wymagania, jeżeli chodzi o pakowanie produktu w butelkę. Tylko tutaj jest taka Mała, taka, taka, nie wiem jak to nazwać, no pewna zagwozdka, może tak to pojmijmy, dlatego że ten znak nie tylko jest nadawany, ale również producent sam sobie może go nadać, jeżeli uzna, że w własnym sumieniu, że wyprodukował wszystko tak, jak powinno być. A wiemy, jak działa sumienie. Różnie u różnych. Jeżeli znajdziecie na opakowaniu prostokąt, w którym znajduje się jakaś cyfra, to oznacza to tylko i wyłącznie tyle, że tyle produktów w mililitrach znajduje się w opakowaniu. Oczywiście producent może sobie też dodawać nieobowiązkowe różnego rodzaju symbole, które są przyznawane odpłatnie na tych kosmetykach. Często spotykamy je na kosmetykach, gdzie producentowi naprawdę zależy na tym, żeby zwiększyć świadomość swoich produktów. Są to często produkty eko, albo są to produkty, które są certyfikowane z dobrem dla natury i tak dalej. Także to też się zdarza. Tutaj trzeba zawsze próbować się zapoznać albo na przykład na stronie tych, tego producenta, na pewno będzie miał to opisane, bo wydaje mi się, że jeżeli ktoś już chce, żeby ten kosmetyk był taki, to raczej będzie o tym mówić, no bo w słusznej sprawie. Ale pamiętajcie o tym, że wszystkie znaczki, które na opakowaniu znajdują, tak naprawdę mówią nam o tym, co nakładamy na siebie. Natomiast warto to wiedzieć, bo potem okazuje się, że mamy uczulenie, że jesteśmy na coś chorzy, że coś nam się stało, że nam się odparzyło, że zaśmiecamy środowisko, że chcemy być eko, a wcale nie jesteśmy. Także um, poświęcenie czasu na to na początku jest spore, wiadomo, bo tutaj trzeba trochę się zagłębić też, czy te składniki, które tam spotykamy, czy są ok, czy nie są ok, te nazwy łacińskie, szukanie tego gdzieś i tak dalej, te symbole. Ale z każdym kolejnym kupionym produktem, z każdą kolejną odwróconą etykietą będziemy wiedzieć coraz więcej, coraz szybciej nam to będzie szło i wydaje mi się, że to jest bardzo taka nawet zabawa fajna, dlatego że tych produktów na rynku jest coraz więcej, producentów jest coraz więcej, my kupujemy coraz więcej i często wydajemy pieniądze na kosmetyki, które albo w ogóle na nas nie działają, bo kosmetyk nawilżający na przykład nie ma w sobie nic, co powinno nas nawilżać, albo kosmetyki, które wręcz nam szkodzą, jak na przykład te, które mają w sobie silikony. To sobie możecie poczytać u mnie na blogu, zostawiam tutaj link na dole. Albo wręcz przypadkowo kupujemy super ekstra kosmetyki, a na przykład ich nie recyklingujemy, bo na przykład nie wiemy, że w ogóle można, bo tego nie sprawdziliśmy. A można byłoby zrobić jeszcze coś fajniejszego. Ja się z Wami dzisiaj już żegnam. Mam nadzieję, że coś <laughs> dobrego powiedziałam tutaj i mam nadzieję, że się niedługo widzimy. Dajcie mi znać, czy było to warte uwagi. I dziękuję bardzo. Widzimy się niedługo. Pa, pa!